Witajcie, tu Wilam. Nie tak dawno temu recenzowałem słuchawki 20 Decibel, a więc stosunkowo tani model, który wspiera ANC. I na tyle mi się one spodobały, że postanowiłem bardziej zbadać temat i kupiłem dwa kolejne modele w cenie około 150-200 zł za sztukę. Jednym z nich jest Haylou T16 i to właśnie te słuchawki doczekają się dzisiaj recenzji. Zapraszam do filmu.
Opakowanie wygląda jak powiększone pudełko tańszych modeli. W środku znajdują się dokanałówki razem z etui ładującym. Niżej zobaczyć można 5 dodatkowych par gumek, instrukcję i prawdopodobnie najkrótszy przewód z końcówką USB typu C na świecie.
Etui ładujące na pierwszy rzut oka przypomina nieco spuchnięte GT1.
Po wzięciu T16 w dłoń czuć, że względem tańszego modelu jest to dużo lepszy sprzęt. Zastosowane tworzywo prezentuje się rewelacyjnie.
Jest to czarny i niemal idealnie gładki mat. Słuchawek tych używam około 2 tygodnie i ciężko wypowiedzieć mi się na temat wytrzymałości, natomiast po tym czasie nie powstały na nich żadne przetarcia. Faktem jest, że etui palcuje się dosyć łatwo.
W całym etui wyróżnia się jedynie połyskujące logo producenta, wejście do ładowania oraz dioda.
Po otwarciu etui słuchawki automatycznie się parują.
Pokrywa ma minimalny luz, ale zawias działa sprawnie, a na końcu zakresu ruchu czuć lekki opór. To mi się podoba.
Do kanałówki, podobnie jak case ładujący, w całości wykonane zostały z matowego tworzywa, są całkiem minimalistyczne i bardzo ergonomiczne.
Jak na słuchawki z ANC, Haylou są małe i powinny pasować do większości uszu. Ja już przy pierwszym kontakcie z T16 czułem się komfortowo. Uzyskanie izolacji jest możliwe dzięki 6 parom gumek, 3 walcowatym i 3 bardziej kulistym.
Przyjemnym dodatkiem znanym z droższych TWS-ów jest automatyczna pauza po wyciągnięciu do kanałówki z ucha. I działa to sprawnie, jednak według mnie trochę zbyt agresywnie, ponieważ same słuchawki są małe i kiedy słuchawka jest wyciągnięta, to często ten czujnik wychwytuje obecność palca i wznawia muzykę od razu po chwyceniu słuchawki w dłoń.
Producent deklaruje wodoszczelność na poziomie IPX5, więc deszcz czy sporty nie powinny być dla Haylou żadnym problemem. Magnes trzymający pokrywę oraz do kanałówki jest wystarczająco silny. Słuchawki nie powinny same wypaść, choć przy potrząsaniu słychać ruch. Za sterowanie odpowiada panel dotykowy na zewnętrznej części słuchawek. Domyślnie pojedyncze naciśnięcie to pauza lub wznowienie. Dłuższe przytrzymanie prawej jak i lewej słuchawki włącza asystenta głosowego. Podwójne tapnięcie prawej słuchawki zmienia utwór na następny, a lewej przełącza między trybami, a więc ANC, Pass-Through i Outdoor. Potrójne naciśnięcie prawej do kanałówki aktywuje tryb niskiego opóźnienia. Niestety panel nie zawsze działa tak, jakbym tego oczekiwał. Dotyk nie działa na całej powierzchni bocznej, dlatego trzeba dobrze celować, najlepiej całym opuszkiem palca. Jeśli nie chcemy, aby pojedyncze naciśnięcie dublowało funkcję wyjęcia słuchawek, w aplikacji można to zmienić na regulację głośności.
Haylou GT1 Plus w swojej kategorii cenowej grają naprawdę nieźle. A jak wypadają te szesnastki? Mimo braku aptX-a, droższy i nowszy model gra przynajmniej o klasę lepiej.
Linia basu jest podkreślona, ale nie dominuje. Góra jest szczegółowa. Te szesnastki na tej płaszczyźnie wypadają dużo lepiej niż 20 decibel.
Haylou są na tyle zbalansowane, że z przyjemnością słuchałem na nich muzyki instrumentalnej. I co prawda aplikacja nie daje dostępu do equalizera, jednak słuchawki te grają na tyle uniwersalnie, że powinny zagrać w każdym gatunku muzycznym.
Głośność maksymalna jest porównywalna do 20 decibel. Słuchawki nie są ciche, ale korzystałem już z głośniejszych modeli.
Aktywna redukcja szumów działa podobnie jak w 20 decibel i ogólnie jestem z niej zadowolony. Haylou T16 radziły sobie lepiej z brązowym szumem oraz wypadały lepiej w konfrontacji z okapem. Natomiast w konkurencyjnym modelu lepiej kosiło mi się trawę.
Tryb pass-through przepuszcza dźwięki otoczenia do słuchawek.
Do jakości oraz stabilności połączenia nie mam żadnych zastrzeżeń.
Opóźnienie wynosi około 300 milisekund. Tryb gry obniża je do mniej więcej 250 milisekund. Do YouTube'a jest w miarę ok, ale w FPS-ach może przeszkadzać.
Jako że są to słuchawki z ANC, to powinny one mieć całkiem niezłe mikrofony. Tak oto zbierają one w zamkniętym pomieszczeniu. Dzisiaj wieje naprawdę mocno, także z testu podwórkowego raczej za dużo nie usłyszycie, natomiast tak to właśnie wygląda. Akumulator w T16 jest typowym przeciętniakiem. Oznacza to, że w moim teście na około 80-90% głośności słuchawki te grały 6 godzin. Włączenie ANC skraca ten czas znacznie, bo możemy wtedy liczyć na maksymalnie 4 godziny grania.
Etui ładujące ma 500 mAh, co naładuje słuchawki do 3 razy. W case'ie brakuje dokładnego wskaźnika naładowania. Dioda zmienia kolor z białego na czerwony, kiedy poziom naładowania spadnie poniżej 25%.
Atutem za to jest ładowanie, ponieważ oprócz USB typu C mamy tutaj także ładowanie bezprzewodowe. Haylou mają dostęp do aplikacji, jednak jest ona tragiczna. Nie wiem czemu, ale do obsługi słuchawek wymagana jest aplikacja przypominająca mi funkcjami oraz trochę wyglądem Xiaomi Mi Fit, a więc jest to oprogramowanie typowo fitnessowe.
Z jej poziomu można sprawdzić szczegółowy poziom naładowania, zmienić sterowanie dla pojedynczego tapnięcia i wybrać jeden z czterech trybów pracy.
Co ciekawe, kiedy aplikacja działa w tle, nie możemy z poziomu słuchawki zmienić trybu, czyli podwójne puknięcie nie robi nic. Trochę dziwne. I ogólnie aplikacja ta jest mało użyteczna i działa raczej średnio, w związku z czym nie polecam.
Podsumowując, T16 to przepustka firmy Haylou do wyższej półki cenowej. Są to nieźle wyposażone słuchawki, które w pewnych kategoriach zawstydzają droższe modele bardziej mainstreamowych firm.
Do kanałówki grają przyjemnie, są nieźle wykonane, a na ogniwo nie można narzekać. Nie wszystko działa idealnie i mam tu na myśli głównie aplikacje. Jednak T16 posiadają cechy obecne w dużo droższych TWS-ach. Wśród nich wyróżniają się automatyczne pauzowanie po wyjęciu z ucha, działająca aktywna redukcja szumów czy ładowanie bezprzewodowe.
Ja już od około 2 lat śledzę rynek TWS-ów i Haylou zadziwiły mnie z tego powodu, ponieważ oferują więcej, jeśli chodzi o te dodatkowe cechy, niż tak naprawdę można oczekiwać w tej cenie i to jest bardzo fajna cecha. Przejdźmy teraz do zestawienia. Jakość dźwięku jest lepsza niż 20 decibel, natomiast T16 grają trochę ciszej i gorzej niż Creative. Wykonanie jest nieco gorsze niż w JBL-ach 300 TWS. W temacie wygody na plus wypunktuje kształt oraz te wszystkie bajery, a na minus responsywność panelu dotykowego. W temacie ogniwa jest raczej przeciętnie, natomiast dzięki ładowaniu bezprzewodowemu polecą nad 20 decibel. Koszt T16 to około 60 dolarów, a więc nieco ponad 200 zł. Jeśli chodzi o moją ocenę, są to nieźle wyposażone oraz korzystnie wycenione słuchawki i według mnie wypadają one lepiej niż 20 decibel, a więc inne słuchawki z ANC, które kosztują podobnie. Tak więc słuchawki te polecę wszystkim, którzy nie słuchają muzyki jakoś szczególnie głośno oraz tym, którzy nie potrzebują dedykowanej aplikacji. Ja swój model kupiłem za 180 zł i w cenie poniżej 200 jest to niezły deal. Na koniec zachęcę jeszcze do subskrybowania. A dlaczego warto? No cóż, ostatnio ogarnął mnie szał zakupowy i mam kilka nowych modeli. Tak więc ciekawych recenzji na kanale będzie coraz więcej i zdradzę, że nie wszystkie będą pozytywne.
Zachęcę jeszcze do wchodzenia na bloga retest.com.pl, mojego Instagrama i Facebooka wraz z grupą skupioną wokół TWS-ów.
A jeśli ten film okazał się pomocny, zachęcam do zostawienia łapy oraz zobaczenia innych moich filmów. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!